No jak tam, kurwa? Wczoraj był klejk, a dzisiaj już delikatne rzeczy. Słuchajcie, mówiłem wam, dlaczego baby krzyczą już przy porodzie? Bo im to sprawia przyjemność. Zawsze, zawsze baby wam mówiły, że im większy, tym lepszy, nie? Więc wyobraźcie sobie, jaką przyjemność odczuwają, kiedy mają tam głowę. Tak więc, a że tabu nie pozwala babom przeżywać orgazmu, to krzyczą, żeby zamaskować tą przyjemność, kurwa. Słuchajcie, wracałem dzisiaj z biblioteki i na polu leżała baba. Rozkładała się, robaki po niej kurwa pęzały i tak dalej. Więc zacząłem ją najpierw szturchać patykiem, a później wziąłem i cegłówką w nią przypierdoliłem. Także trysnęło wszystko tam dookoła, te robaki się wylały tam, gdzie była wcześniej u niej dupa i cipa, tylko takie jedno wcięcie zostało. I tam widziałem chyba węża nawet, kurwa. A smród był niesamowity, kurwa. Tak jebało. Takim gównem, takim gównem wymieszanym z ropą, nie? Mówię wam, kurwa, masakra, ludzie.
Please say hello.
A, ale jak pan nie robicie minetę, nie? To musicie jej wsadzić język w cipkę i kciuka do odbytu. Teraz, chyba, jak ma odbyt czysty, nie? To później ten palec możecie oblizać. O, i jak jej robicie minetkę, tym palcem i tak ładnie po odbycie gmerać, ale jak wyjmiecie palec i on będzie brązowy, to jej wsadźcie go z powrotem do cipy, niech się sama martwi, kurwa. To kurwa, tak to kurwa wygląda wszystko. Zastanawiam się, dlaczego moje ostatnie wideo Van Gogh jest niedostępne w niektórych krajach. To już w ogóle jest pojebane. Szczyt kretynizmu, kurwa. Ja pierdolę.
Pewnie któryś z was znowu mnie podpierdolił, co psy? Hmm? Który to był, kurwa? Wyborowy, chyba ty chuju, nie? Bo T H C to raczej nie, kurwa, bo to moje konto. I ten... Jeden z tych nopowców to raczej też nie, bo to kurwa połowa to były moje konta. Chuje pierdolone, kurwa, szmaciarze, prymitywy. Że wy w ogóle nie macie... W ogóle nie macie klasy, kurwa. W ogóle nie macie klasy. Jesteście, kurwa, zwykłymi chamami.